Siemanko, dziś powiem wam o tym, czy Włosi zalegalizują marihuanę w 2022 roku. Jest to bardzo możliwe, gdyż tamtejsi aktywiści zebrali ponad 620 tysięcy podpisów pod wnioskiem o referendum. A Sąd Najwyższy potwierdził ważność wszystkich podpisów. Tak więc co zmieni się we Włoszech? Według wniosku aktywistów każdy Włoch będzie mógł uprawiać w swoim domu w pełni legalnie marihuanę. Jednak cały czas pozostanie nielegalna sprzedaż i konsumpcja zioła. Skąd takie zawiłości? Ano stąd, że tamtejsi aktywiści chcą jak najszybciej przepchnąć ustawę o uprawie zioła przez parlament. No i musi być zgodna z ich konstytucją. Jednak najprawdopodobniej już od drugiej połowy 2022 roku będzie można tam w pełni legalnie uprawiać marihuanę. Po więcej takich informacji wpadajcie na portal weedweek.pl. Pozdro!